Siemanko, siemanko, z tej strony Krzaczor Games i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I w dzisiejszym filmie wbiłem sobie pięćset pucharków yy, na, na moim koncie, na koncie Koza. Yy, no, tak się prezentuje mój deck, bo to mój pierwszy odcinek z Clasha i jeszcze lubię w to, ale yy, no, więc mamy yy, Baby Dragona na ósmym levelu. Mamy Huntera, yy, mamy też na ósmym levelu, mamy Fireballa yy, no, na szóstym levelu i mamy Goblin Hut, mamy na siódmym, yy, Goblinsy też mamy na siódmym, yy, Goblin Barrel też mamy na siódmym, yy, Gianta mamy też, nie, Gianta mamy na szóstym i Hog Ridera mamy na siódmym. No, tak się prezentuje mój deck. Yy, no i mm, jakbyście chcieli wbijać do klubu, no to mój klub się nazywa yy, Epidemia. W sensie mój, no nie mój. Yy, tutaj mamy jeszcze jedno miejsce. Yy, no i no i wbijajcie i dodawajcie mnie do znajomych. Oczywiście. Mm. Tutaj macie mój tam hashtag, nie wiem, jak to się tam dodaje, ale jakoś tam się to dodaje. Yy, no i bez jakiegoś już zbędnego przedłużania będziemy sobie zaczynać yy, bitwę, bo po co mam przedłużać? Mam drugą arenę i lecimy. No już szuka nam meczyku. No i mamy, szybko nam wyszukało mega. Dobra, do... Yy, na pierwszy ogień damy sobie... Yy, a dobra, damy Goblin Chaty i to damy Gianta. Nie no słabo, bo Gianta zbije zaraz. Hmm. Hmm, dobra, damy Baby Dragona, bo on jest dobry. Ja go lubię. O nie, on dał mi pekkę, no to... No to kozak, no jeszcze tego typka, on już... Yy, no dobra. No nie, no i Fireball zwalony, po co? O nie, ta babeczka ona jest głupia. Dobra. Czekać. Dobra, dobra, lecimy. Dobra, ten łucznik sobie da radę na luziku. No nie no. No dobra, damy sobie to. No, kurde, jakieś powiadomienie głupie, no nie mogę.
Okej. Yy, damy sobie... Hmm. Dobra, daj. Albo nie, no dobra. Już mu tak Baby Dragona, choć on mało zada, mogłem Huntera dać. No tak. Tak powiem, no tak słabo, słabo. Nie no, ta Pekka to ona... Nie, no nie, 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 nie. Jeszcze ta... Yy, jak, no nie pamiętam. Ta co tam strzela tym, no ona też zadaje. Ona praktycznie, jak ja ją mam, to ona zadaje po stówy. No jeszcze ten się zmienił na to, no. Nie mogę, no teraz muszę walić w to tym, choć wcale tego nie chciałem. No dobra, to... To nie zniszczyło tego! No so really? Dobra, dawaj tego. Dobra, okej. No zniszcz. No nie. No nie, no dobra, przegraliśmy. Bo jeszcze on daje Giant. No i jedź tam. Dobra, chyba że się skupi na tym. Nie, dobra, przegraliśmy. Wiedziałem. Nie, minus piętnaście. Kurde. Ajajaj, no nie, no lipa, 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 lipa. Hmm, okej, możemy sobie odebrać za to yy, skrzyneczkę. No, nic nie będzie. Chociaż sześć. Nie, nic nie ma. No, dwa gemy. Dużo mi to daje, nie no. Nie, muszę tego dać, bo to już... Yy, hmm, za co by to dać? Ten typek mi nic nie daje, no to... No. Chociaż nie, one dają... Mogę za to wymienić, bo to szybciej będzie, ok. Yy, no, okej, zaczynamy sobie bitwę. Druga arenka. Nubek jestem. Okej. Hmm. Hmm. Baby Dragona może dam. Dobra, Baby Dragon i ten typek. I lecimy. O nie, Pekka jak zbije mi te... O nie, nie, nie. Kurde, nie, on ma na ósmym levelu Gianta, nie. Dobra, mój Hog Rider w ogóle nie ma szans tam. A, dobra, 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 przegraliśmy. To już ja wiem, że to przegraliśmy, już nie mamy szans. No, jeszcze się tak długo ładuje, nie, dobra, dobra. Hmm. Hmm, hmm. Chociaż mogę postawić Goblin Cage'a. No ale nie, no ta to zadaje to.
Nie jest muszkieterka, tylko jakaś inna. Nie pamiętam, jak ona już się tam nazywa. Ty, nie, ale lipa, nie da się dwóch <laughs> naraz postawić, to było fajne. No walgo, walgo, walgo. On ten i wtedy my stawiamy sobie Gianta. Gianta, Gianta. I dawali. O, to jest dobre. Masz tego. O kurde. O kurde. O kurde, nie no. Słabiutko. Masz tu tego? O nie, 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 nie. Fireballa, fireballa dawaj. Fireballa! Fireballa dawaj, no. No to chyba sobie nie wbijemy. Tego czy... No tak, jeszcze Giant jeden H P daje. Rip. Ojojoj. Hmm, minus szesnaście pucharków. Coś mi nie idzie. Tak już dobrze była, już, już spadłem. czterysta trzydzieści dziewięć. Jeszcze przed odcinkiem miałem czterysta osiemdziesiąt cztery, a już czterysta trzydzieści dziewięć. No to tego, no nie, dobra. Bo to nic mi nie daje, po co ja to dawałem? Ten typ, choć go lubię, to nie mogę go dać, bo muszę go zmienić na to. Hmm. <laughs> Nie, no i ta pekka, bo to pekka ta, to nas mega dobra. No dobra. No i możemy chyba sobie zaczynać. No tak. Możemy sobie zaczynać. Nie, to mi nie pójdzie. Ten odcinek może trwać trochę <laughs> i trochę będzie trwał, bo niestety cięcia tu nie dam rady zrobić. A kurczę. Yy, a mi nie idzie, więc jak ja bym miał już robić to cięcie, to już, już by to trochę trwało. Nie, więc po prostu no. Dobra, Giant. Baby Dragon obija tam. No nie. Jeszcze ta. Dobra, nie no, ta pekka. Czemu wszyscy mają tą pekkę na ósmym? Nie no dobra, ja muszę tą pekkę ulepszać, bo ona po prostu jest no za dobra, no. Ta pekka, no. Kurczę. No jeszcze mi zbiło, no. Ja nie mogę, no jeszcze... A, dobra. Masz tego typka. Baby Dragon. Po ósmym levelu. Nie no, mój wygrywa. Bez dwóch zdań.
Chyba zabije. Pekka może iść. Czy Hog Rider? Hog Rider, albo... Nie, dobra. Kurczę, nie wiem. Dobra, trzeba się zaczekać. Czekaj, czekaj. Okej, tyk, tyk i let's go. No nie, no ta dała to... Dobra, nie, ja mam dobre, ja mam dobrze. Teraz możemy wygrać. Możemy wygrać to. No nie, słaby net. No nie, nie, nie. No nie mów mi, że słaby net. No kurde. Nie no. O, ja nie mogę. No wal tego. To dawaj, Baby Dragon. Mój wygrywa oczywiście, mój jest lepszy. Yy, dobra, wyrównane jest. Dobra, ten daje. Nie, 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 nie. Nie ma gość, kurde. Podja... Oj, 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 oj. Oj. Fireball. Masz tu Skeleton Army. Pekka. Nie, Pekka już nic nie zrobi na, na tego typa. Hmm, nie, nie, nie. Chociaż, chociaż, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego. Baby Dragon, nie laguj. No nie, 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 no nie. Wal, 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 no i... Oj, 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 oj. Wal, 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 wal. Szkieleton arma, armia. Match over. A, wygrałem, dobra. Let's go. Let's go, wygrałem, bo ja miałem jeszcze jedną wieżę, no tak. No i god. No i tak, to, to ja mam grać, no i gites. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Donate? Nie wiem, donatujemy tego, tylko tam nie wiem, o co z tym chodzi, ale... Okej. Okay. czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Kurde, nie. Jeszcze dwa mecze minimum, bo po prostu no potrzebuję. Yy, za jeden mecz jest chyba trzydzieści. No i ten. Za jeden mecz jest trzydzieści tych pucharków, a ja mam czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Na trzysta trzydzieści jeden pucharków nie daję, no i to jest lipa. Nie, ale dobry deck teraz, to dobry, dobry jest deczek. Chociaż tego mogę dać, bo on jest dobry. Hmm, tylko za kogo? Pa, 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 pa.
Jakby te szkieleton, te szkieleton armii to mi ratuje tyłek. Hmm, no to ja mogę dać tego, tego Prince'a. Kurczę, dobry deck, no ale dobra już za T C, bo już nie no, po prostu muszę mieć tak dobry deck. A nie, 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 nie ma jakiegoś takiego kozackiego decku. Jeszcze jak będę miał te, tego typka Minionsa za trzecią arenę, to będzie git i wtedy to ja będę mógł wbijać tam pucharki. No i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Zapomniałam o tym mówić. I no a my sobie lecimy z Clashem. A jak chcecie więcej odcinków z Clasha, no to zostawcie parę łapek. To oczywiście się pojawi. I wpadajcie na moje inne filmy. Ojeny, trzynaście minut, już czternaście. Ojojoj, troszkę już to trwa, nie powiem. No i już mnie zniszczyli. Nie, dobra, będzie trzeba drugą część tego, po prostu wbijania. No, nie wiem. Nie, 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 ja nie umiem po prostu grać w Clash, no. Nie oszukujmy się, no. Nie, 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 no, no, widzicie, on mi rozwala w dwadzieścia sekund wszystko, ja już nic nie mam. Ale bomba. Kurczę, a co on miał za deck? Hmm, dobra, nieważne. Yy, no to zrobimy sobie drugą część z wbijania yy, piętnastu, piętnastu tysięcy. Yy, pięciuset pucharków yy, w Clashu. No i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję i wbijajcie na inne filmy i no, żegnam się.